Da! Zielona Góra! Здравствуйте! Lewa strona, здравствуйте! Prawa strona, здравствуйте! Środek, здравствуйте! Witam w teleturnieju Matoły! Moi drodzy, ja się nazywam Rusek z kawału i teraz na dobry początek będzie kawał. Otóż był sobie Polak, Rusek i Niemiec, no i oni spotykają diabła. I diabeł mówi do nich, kto wypije litra, tego przepuszczę. Polak wypił, poszedł spać. Niemiec wypił, poszedł żygać. A ja wypiłem i poszedłem się napić. Tak, moi drodzy, i oto jestem tutaj z wami, żeby poprowadzić teleturniej Matoły, w którym witam uczestników, moich kolegów z innych kawałów. Policjanta! Blondynkę!
Halo, halo?
Oraz sołtysa Wąchocka! Brawa dla nich!
Halo, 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 nie słyszę cię, słuchaj, no nie słyszę cię.
Bo tu nie ma zasięgu. Halo, Matoły!
A ja sięgnę, patrz. <laughs>
Halo! Zasada naszego teleturnieja jest prosta. Kto zna odpowiedź, ten używa przyrządu. Pokażcie przyrządy. Uwaga! Matoły, pierwsze pytanie. Co? Jajco! Policjanci! No poczekajcie, aż skończę czytać pytanie, no. Co rośnie?
Ja wiem, ja wiem. <laughs> Ale nie powiem.
Blondynka, poczekajcie aż do końca, aż skończę, no. Co rośnie w lesie? Sołtysie, wiecie?
Wiem, nielegalne wysypisko.
Nie!
Jak nie, to sam śmieci wożę.
Co rośnie w lesie? Odpowiedź drzewa.
Ha, mądry, bo przeczytał.
Ha! On nie czyta, on ma obrazek! <laughs>
<laughs> To kto czyta?
Czy ta Krystyna Czubowna? A nie, to Polsat.
Wniemanie, wniemanie, będzie drugie pytanie. Co to jest?
Sołtys Wąchocka?
Lusterko.
<laughs> Policjant. Wszyscy źle. Rusek.
To ja się w rusku przeglądam?
Uwaga! Kolejne pytanie z języków. Co oznacza angielskie słowo no? Policjant wie?
Tak.
Źle. Uwaga! Co oznacza angielskie słowo no? Blondynka wie?
Nie.
Zaliczam.
O, to już drugi raz, jak ktoś mnie zalicza, ja nie wiem kiedy.
Wniemanie, wniemanie, będzie kolejne pytanie. Ej, dokończcie przysłowie. Niedaleko pada jabłko.
Blisko!
Bardzo blisko!
Temu Pan Bóg daje!
Posłuchajcie podpowiedzi. Niedaleko pada jabłko od ja.
Od ja! Od sołtysa Wąchocka.
Uznaję. Sołtys ma nazwisko Jabłoń.
Nie, Apfelbaum.
Sołtysie, no toż to to samo jest. Uwaga, kolejne pytanie. Zoologia.
O nie, panie, ja kozy nie pocałuję.
Sołtysie.
Więcej. Przy ludziach. Za darmo. W usta.
Pytanie z zoologii. Co je żmija?
Karmę dla żmii!
Niet.
Piasek.
Niet.
Prosioki.
Frytki.
Prosioki.
Niet.
McChickena!
Prosioki.
Kebaba.
Prosioki.
Niet.
Pizzę.
Makaron!
Prosioki.
Bigos.
Niet.
Niemców.
Małe miasta!
Prosioki.
Niet. Niet, źle.
Izbę Lordów!
Prosioki.
Niet, źle.
Dziurę!
A prosioki słyszał? Prosioki.
Nie.
Proszoki!
Co je żmija? Żmija je bardzo groźna.
O ja!
Ot, duraki. Uwaga, a teraz na koniec mała igraszka.
sto złotych.
Nie! Blondynka! Wszyscy się bawią!
A to dwieście.
Ja...
Matoły! Inna igraszka!
Ja powiedziałem, kozy nie pocałuję.
In...
A Rusek zainteresowany?
Nie.
Pedał?
Inna igraszka, rosyjska ruletka. Kto trafi na nabój, ten wygrywa.
Ja, ja, ja też.
Ja, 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 ja.
Sołtys zaczyna.
Uwaga! Trzy, cztery!
Ło!
Ło w żopę!
Łot i Rusek wygrał. Głupi to ma zawsze szczęście!